Hej, siemaneczko, witajcie z tej strony Gileon i jesteście w sklepie y, trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, także co, zobaczmy, co dzisiaj będzie w sklepie. No i uwaga, uwaga, lecimy. Y, a dzisiaj mamy mistrzynię F N C S trzy jeden, także e, skin z F N C S-ów za ten sezon, proszę bardzo, stylem bez e, kaptura i e, ekran wczytywania. Ok, dalej mamy znak zwycięzcy za dwieście, nieustający rozgłos za dwieście, bombowy mrok za tysiąc dwieście, huk gromu za tysiąc dwieście, mroczny znak za pięćset. E, no i co dalej mamy sicę za tysiąc dwieście, błogosławieństwo areny za, e, osiemset, Cerber za tysiąc pięćset i cały zestaw sicy za tyś-, za dwa tysiące sto, rysunkowy miausniak za tysiąc czterysta, dziesięciotonowy handlek kreskówkowy za osiemset, wskakuj za dwieście, ciuchcie za sześćset i cały zestaw rysunkowy miausniaka za tysiąc pięćset, jeśli mamy, e, jeśli mamy muzyczkę, safari za tysiąc dwieście, e, śmiało za tysiąc dwieście, zonglowanko za pięćset, nabijana siekiera za osiemset, frajda za pięćset, e, podnosimy dach za dwieście, no i co, z-, pakiet zadań awansu monarchini, e, wrapowe skiny, wrapy, też wszystkie mamy, rogi gambit, e, psylocke domino Cable, e, Deadpool, itemki, Uncharted i to tyle. Także co widzowie, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, że zostawić sobie kozeczkę, łapkę w górę, używać kodu GGILEON w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemaneczko.